Yy, Cześć widzowie, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj będę oceniać, czy piłkarz jest yy, normalny, przereklamowany, czy niedoceniany.
Tak jest, zaczynamy. Vini Junior.
Yy, uważam, że normalny.
Szymek mówi, że normalny. Yy, dobra, następne. Robert Lewandowski.
Według mnie niedoceniany.
Niedoceniany. Dobrze, dalej. Yy, Vitor Gyökeres.
Yy, no, yy, normal, niedoceniany.
Według Szymka niedoceniany, a pół Europy chce go kupić.
Czy nie to, że niedoceniany, tylko o to chodzi, że mało, yy, że nie aż tak dużo ludzi go zna. Yy, no i po prostu. Ale jeśli chodzi o to, to jest normalny.
Tak jest. Dobra, dzięki widzowie, to jest odpowiedź Szymka, pa!
Pa!